Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj taka pozytywna informacja. Startujemy z trzecią edycją już naszego konkursu. Najciekawsza nagroda od, od początku naszych konkursów. Do wygrania mamy Galaxy Taba cztery siedem zero, ale o tym za chwilkę. Co należy zrobić, żeby się zakwalifikować do, do, do naszego losowania? No przede wszystkim trzeba być naszym poleconym. Jak jeszcze nie jesteś, to w tym miejscu e, masz link, reflink do Traffic Monsoon, możesz się zarejestrować. E, drugim warunkiem jest posiadanie przynajmniej piętnastu aktywnych adpaków do końca trwania naszego konkursu, czyli do jedenastego marca. O dwunastej godzinie kończymy konkurs. E, to jest, to jest drugi, drugi punkt e, kwalifikacyjny. Należy polubić nasz fanpage. Tutaj również macie link do naszego fanpage'a, jak i udostępnić post opisujący, informujący o naszym, naszym, mm, naszym konkursie. Tutaj też jest klikalny link do tego właśnie postu. W jaki sposób wyłonimy zwycięzcę? Zwycięstwo zostanie wyłonione na, na zasadzie losowania. Raz w tygodniu będziemy aktualizowali listę aktywnych, biorących udział uczestników. Czemu raz w tygodniu? Ponieważ osoba, która w tym momencie posiada piętnaście adpaków, niekoniecznie, niekoniecznie będzie je posiadała jedenastego marca. Co jest wymagane? Jest wymagane, żeby, żeby posiadać w momencie zakończenia konkursu piętnaście, piętnaście paczuszek. Także co tydzień, co tydzień będzie lista, będziemy Wam przypisywać numerki. Wyłonimy, wyłonimy zwycięzcę na żywo, żeby nie było żadnych niedomówień. Podczas hangoutu na YouTubie zrobimy, zrobimy losowanie na żywo. Też, też będziecie, będziecie o tym poinformowani z linkiem, z linkiem do tego, do tego streamu na żywo. Na pewno, na pewno Wam wyślemy. Jeśli nie wiecie, co to jest Traffic Monsoon, jeśli zastanawiacie się nad wejściem do programu, tutaj możecie, możecie sobie kliknąć opis szczegółowy programu. Dostaniecie, zawsze możecie do nas napisać, też chętnie ktoś od nas z grupy Wam opowie o tym programie, wprowadzi jak najbardziej pozytywnie w ten program. Nie ma, nie ma, nie ma żadnego przeciwwskazania do tego, żeby się do nas odezwać. Coś więcej o nagrodzie. No jest to Samsung Galaxy Tab cztery. Wybraliśmy tą nagrodę ze względu takiego, że jest to renomowana marka. Towar jest zakupiony w Polsce, nie będzie jakiegoś problemu z gwarancją.
Cena takiego tabletu to około pięćset pięćdziesiąt złotych, więc no myślę, że nagroda jest, jest całkiem, całkiem fajna. Możecie sobie wejść na stronę Samsunga i, i, i poczytać o tym tablecie. To jest Galaxy Tab cztery siedem zero. Wszystko tutaj macie ładnie, ładnie opisane, ładne zdjęcia, cały, cały rzetelny opis tego urządzenia jest. Dobra, moi drodzy, wszystkie linki, które musicie spełnić, macie pod tym filmikiem. Macie również link do naszej strony W Drodze Po Milion, gdzie jest informacja o tym konkursie. Myślę, że, że będzie Was sporo do losowania, bo, bo nasze poprzednie konkursy cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem i, i myślę, że ten będzie, będzie jak najbardziej ciekawy dla Was i, i również będziecie aktywnie brali w nim udział. A, co jeszcze? Myślę, że, że to wszystko. Zapraszam do, do aktywnego brania udziału w konkursie i życzę powodzenia. Dziękuję bardzo.